To, co tu się wydarzyło dzisiaj, to jest szok. Mimo że jest powyżej zera, wszystko się oblepiło śniegiem, jest jak w raju. Pięknie.
No witajcie z niedzielnego, przepraszam, z weekendowego spaceru, bo dzisiaj sobota, nie niedziela. Nie jest to taka jakaś wielka sesja, ale wziąłem cały sprzęt ze sobą. Natomiast chciałem się przejść po tym magicznym lesie dzisiaj. Jest pogoda zimowa z temperaturą dodatnią i duże opady śniegu. I wszystko jest pokryte białym puchem. Co prawda nie jest to taki puch zimowy typowo jak zmarznięty śnieg, który sypie się, jak go się tylko dotknie, tylko wszystko jest bardzo mokre, bo jest +1 stopień. Ale jest przepięknie. Więc postanowiłem trochę połazić, poszwędać się po tym lesie. A nuż coś się nawinie na ładny kadr. Jest naprawdę pięknie. Zobaczymy, co tu uda nam się dzisiaj sfotografować, ale las jest po prostu cudowny, genialny. Mam nadzieję, że może mi coś tutaj wyskoczy z krzaczków ciekawego. Albo ja wcześniej coś wypatrzę. Zobaczymy. Strasznie pada. Cały czas pada. Taki drobny, mokry śnieg. Ale wszystko dzięki temu wygląda naprawdę nieziemsko. Prawdopodobnie jutro wszystko zniknie i nie będzie tego klimatu. Dobra, biorę się za obserwację i spróbuję coś może sfotografować. No jak widzicie, przysiadłem sobie trochę pod drzewkiem. Przysiadłem sobie trochę pod drzewkiem, bo stwierdziłem, że muszę się napić trochę kawki i trochę odpocząć od tego łażenia, bo już przebyłem tutaj ładne 2 kilometry pewnie albo więcej.
I spróbujemy tutaj coś wypatrzyć, może coś tu na mnie wyjdzie. Jakaś zwierzynka. Może sarna, może jeleń. Chociaż nie spodziewam się z tego zbyt mocno, bo tutaj jest ten las bardzo mocno oczęszczany przez ludzi, spacerowiczów z psami i tak dalej, także traktuję to raczej jako spacer, a nie jako typową sesję i polowanie. Bo jest naprawdę niespotykana aura dzisiaj. Piękny, klimatyczny opad śniegu. Cały czas pada. Bez przerwy. Nieustannie. Wszystko jest białe. I jednocześnie nie ma tego mrozu, więc nie jest też tak strasznie zimno. Można sobie usiąść, posiedzieć, chociaż troszkę mnie przemoczyło. Spodnie mam lekko wilgotne. No ale na razie jest jeszcze znośnie. Nie będę też tu tak spacerował przez ileś tam wiele godzin, tylko jeszcze może z godzinka i wracam. Ale jest pięknie. Mówię wam, nie siedźcie w domu, tylko wychodźcie do lasu. No cóż, czas na jakąś kawulkę. Nie ma to jak ciepła, ciepła kawka w taki fajny zimowy dzień. Wiatru tutaj w ogóle nie czuć. Wszystko jest ładnie osłonięte, więc jest ok. Ale pewnie jeżeli chodzi o zdjęcia zwierząt, to niewiele z tego będzie. No ale sprzęt mam przygotowany, więc jakby co to jestem ready.
Dokładnie jak przewidywałem. Cisza, nic się nie dzieje, nie ma żadnych najmniejszych zwierzaków, które mogłyby się tu kręcić, więc powolutku wstaję, będę się przemieszczał dalej. Obejdę sobie jeszcze tutaj kawałeczek w koło i powolutku wracam do samochodu. Taki to krótki sobotni spacer będzie. <clears throat> No, jest tutaj coraz mniej z roku na rok tych zwierząt, które tu się kręcą, bo one regularnie są tutaj płoszone przez spacerujących ludzi z psami i bez psów. Za duży ruch tutaj jest po prostu. Kiedyś tu było bardziej. O. I jeszcze zdałem sobie sprawę, że muszę bardzo uważać na gałęzie obciążone tym śniegiem, bo on jest bardzo ciężki dzisiaj. I nie ma szans, żeby się przed nim uchronić. Gdyby taka gałąź mi spadła na głowę, to mogę mieć poważny problem. Trochę tego śniegu leci z góry. No dobra, będę się powoli ewakuował.
No cóż, będę powoli wracał do samochodu. Nachodziłem się dzisiaj po pięknym zimowym lesie za wszystkie czasy. Jest tutaj po prostu genialnie dzisiaj. Ale znowu oprócz jednego dzięcioła, którego udało mi się podejrzeć, nic tak naprawdę poważniejszego i ciekawego się nie udało sfotografować. Kilka dosłownie foteczek takich z ręki, nic specjalnego, ale dzień piękny. Bardzo fajnie, że udało mi się pochodzić. Nie są te dni niestety jeszcze zbyt długie, więc trzeba korzystać z tego, co jest. Ale jest naprawdę ślicznie. Mam nadzieję tylko, że znowu się nie przeziębię, bo już mi kichanie <laughs> bierze. Jest wilgotno, ten śnieg cały czas taki mokry pada. Nie odpuszcza. Także jest ostro, ale fajnie. Naprawdę bardzo klimatycznie. Piękny las. Trochę pusty, ale no niestety. Tak już jest. Także do następnej sesji. Takiej już na poważnie, mam nadzieję. Coś w końcu zorganizuję sobie takiego poważniejszego, żeby jednak z czymś poważniejszym do domu wrócić, a nie tylko spacerować. Trzymajcie się, bardzo Wam życzę pięknego i udanego spędzenia czasu na łonie natury, bo jeśli to oglądacie, to pewnie chociaż trochę to lubicie. Trzymajcie się. Wszystkiego najlepszego, zdróweczka i do zobaczenia już niebawem. Cześć.